Zadanie Mikołaja polega na równoczesnym wykonaniu dwóch różnych działań matematycznych. Na podzielonym ekranie pojawiać się będą kolejno liczby, które Mikołaj będzie musiał dodawać lub odejmować.
Oto drugi etap twojego wyzwania.
Po lewej stronie 7, po prawej stronie 8.
Tak, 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 nie pomylił się! Brawo, brawo, brawo!
Mówiłem?
Brawo!
Nie ma wątpliwości przed państwem prezes dużej firmy w przyszłości Mikołaj.
Mikołaj, to jest genialne. Żeby w ogóle państwo mogli docenić trudność tego zadania, jakie miał Mikołaj, to trzeba spróbować samemu to zrobić. O ile w pierwszym zadaniu pewnie część osób jeszcze jedną kolumnę policzy, to w drugim już jest bardzo trudno, a dwie to już jest czarna magia.
A co tam się u ciebie tu dzieje? Powiedz mi.
Dwie półkule pracują.
Po prostu, to jest takie proste. <laughs>